Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj sprawdzimy sobie nową kolekcję Bell walentynkową, dostępną tylko w sieci Biedronka. Kupiłam nie wszystko, nie kupiłam tylko dwóch produktów do ust, bo jednym był błyszczyk bezbarwny, przezroczysty, coś podobnego do tego, no ja to mam, więc no nie kupowałam, a drugi to był czerwona pomadka, którą też gdzieś tam mam, ale właściwie w ogóle nie używam, no więc nie kupowałam. No dobra, co my mamy w tej kolekcji? Antyoksydacyjne serum do twarzy z ekstraktem z białej herbaty. To jest takie serum, które według mnie, jak no ma nazwę serum, to będzie pod krem nawilżający. Ono jest takie zielonkawe, ale ładnie pachnie, tak przyjemnie białą herbatą, nie ciemną, bo ciemna ma inny zapach. Ładnie pachnie, podoba mi się ten zapach. No wydaje się naprawdę fajny. Skóra czuje, że jest taka aksamitnie gładka i fajnie nawilżona. Zobaczymy. Ja sobie dzisiaj tego nie położę, no bo już mam pielęgnację tą co zawsze. I dalej mamy, to jest krem BB. Nie, BB krem z ekstraktem z białej herbaty. Jest w dwóch odcieniach, czyli 01 Porcelain i 02 Warm Silk. A ja położę nawet na to serum. Zobaczymy. Jedyneczka. Dobra. Mi się wydaje, że odcienie to oni robią za każdym razem takie same. I dwójeczka. Ok, mam wrażenie, że są identyczne. Bliżej palców jest jedynka. Dobra. A tu dalej to będzie dwójka. No dobra, trochę jednak jest już różnica po roztarciu, tylko delikatnie rozcierałam. Proszę bardzo. Jedynka jest tu, a dwójka jest tu na dole. Aż tak wielkiej różnicy ja tu jakoś nie widzę. No dwójeczka jest troszkę ciemniejsza. Po roztarciu to było widać i mi się wydaje, że ciemnieje troszeczkę. No ale to wiadomo, jak dostaję trochę tlenu, to trochę kolor się zmienia. Dobra, idę, umyję rączkę. Umyję. Położymy sobie, chyba tak jak zawsze, zmieszamy obydwa, bo wtedy w 99% w podkładach Bell u mnie najlepszym kolorem jest zmieszanie obydwóch w równych proporcjach, więc właściwie zaraz to zrobię, tylko umyję, <laughs> żeby nie pobrudzić wszystkiego i wezmę sobie tą taką podkładkę do mieszania podkładu. Ze względu na to, że to jest kremik BB, no jakoś nie spodziewam się większego krycia, więc na tą blaszkę taką To jest chyba z Contigo ta blaszka. Położę sobie taką samą ilość jedynki i dwójki i sobie po prostu to wymieszam. On jest taki dość lekko lejący. Ten podkład. Nie podkład, kremik BB. Dobra, tej dwójeczki to nawet trochę mniej wzięłam. Najpierw muszę to wymieszać. Dobra, i spróbuję troszkę nałożyć. A ciekawa jestem, jakie będzie miał krycie. Może wezmę lustereczko, żeby było lepiej widać. Tutaj też dobrze będzie widać na tym moim takim wielkim ranie, którą oczywiście musiałam zdrapać. No, ja się nie potrafię powstrzymać, jak widzę strupka. Dobra. Z blaszki wzięłam już wszystko. Dokładam na brodę. Widać ewidentnie, że jest rozświetlający. Tak to wygląda dobrze. Wygląda dobrze, ale krycie ma takie znikome. To jest kremik BB, więc no po prostu widzę, że jakby były jakieś takie drobne, delikatne zaczerwienienia, to mógłby to przykryć, ale jak tutaj mam nawet te takie mikro, bardzo blade, to widzę, że one są, tak? One nie są w ogóle przykryte. Więc typowy kremik BB do wyrównania kolorytu skóry. Tutaj mam jeszcze dwa korektory, mówię. Dwa korektory, dobrze. <laughs> Jejku, ja w ogóle wczoraj bardzo niewiele spałam. Dzisiaj jeszcze Daria w nocy mnie obudziła, bo poszła w nocy siku z lampką, którą potukła, więc też była ekstra pobudka. I taka jestem niemrawa. Niby kawę wypiłam, ale jeszcze bym pospała. O! Dobra, korektor pod oczy z ekstraktem z białej herbaty. Mamy tutaj 01 Porcelain i 02 Warm Silk. Dobra, Porcelain będzie tak jak wcześniej podkład, czyli będzie tu wyżej.
Ok, i 02 Warm Silk. Ok, dwójeczka jest już bardziej pomarańczowa. Już Wam to pokazuję. Tak. Porcelain Warm Silk. Tutaj już zdecydowanie widać różnicę. Więc zrobimy tak, tą dwójeczką położę sobie bezpośrednio na cienie pod oczami, bo ona ma takie lekko pomarańczowe tony. Położę sobie ją tutaj. Dobrze, wzięłam dwójkę, tak. Wzięłam dwójeczkę i może tu odrobinkę. Dobra, teraz to rozblenduję. I za chwilę dołożę sobie jedynki. No fajnie, ma właśnie takie pomarańczowe tony, więc bardzo fajnie ukrywa te sińce pod oczami. I one właściwie znikły. Korektor już widać, że ma lekkie krycie. Pokusiłabym się nawet o stwierdzenie, że jest średnie. Dobrze. Korektor wezmę tutaj troszkę niżej. I tu o. I sobie tutaj rozjaśnię. Ostatnio wkurzają mnie te aplikatory, bo bardzo mało się wyciąga. Trzeba mnóstwo razy dokładać. No i dobra. Z drugą stroną teraz rozblenduję tą jedyneczkę. Zwiększam krycie tam, gdzie zazwyczaj u mnie to krycie jest mniejsze, bo mi się podkład nie chce przyklejać. Ja się zastanawiam, czy ja się nie zasłaniam, bo ostatnio totalnie odzwyczaiłam się od nagrywania makijaży. Tak przed kamerą. I przyzwyczaiłam się do nagrywania przed oknem. Na tych vlogmasach. I teraz ciężko mi się jest przestawić znowu. Powiem tak, bardzo szybko się zbiera. Ale wygląda ładnie, tak delikatnie rozświetlająco.
No krycie ma takie średni minus, bym powiedziała. <clears throat> Ja sobie tej jedynki może. Jedynki, tak, jedynki. Albo nie, dwójkę. Dwójkę położę sobie jeszcze tu na powiece, bo dzisiaj kładziemy tylko liner. Dzisiaj nie będzie skomplikowanie, tylko prosto. Do makijażu oka wyjęłam sobie jeden pędzelek. I bardzo dobrze, wyrównałam koloryt powieki, przykryłam żyłki. No, jest dobrze. Tutaj mam wrażenie, że ta broda i tak jednak mi prześwituje. Ale koloryt jest wyrównany. To dobrze jest. No tylko mogłoby być troszeczkę lepsze krycie, no ale to jest kremik BB, więc no tutaj nie spodziewamy się efektów wow. Dobra, co my tu mamy jeszcze w tej kolekcji? Bronzer. Nie mogę go otworzyć. Bronzer. Taki kolorek. Bardzo ciepły. Taki słoneczny, bym powiedziała, ten odcień. W kolekcji mamy jeszcze puder. Ryżowy puder. Sypki puder ryżowy, tak się dokładnie nazywa. I tutaj jeszcze otworzę. Tylko no właśnie, to się tutaj wysypie. Ciężko będzie go wysypywać, bo wiecie, jest po prostu o, takie otwarcie. Nie ma tutaj tego czegoś do tego, aby go móc sobie wysypać na wieczko. Dobra, jak odkręciłam, to jest bezpośrednio tutaj już puder. Więc ja sobie jeszcze pójdę sobie po jakieś inne wieczko od innego pudru. Dobra, co jeszcze jest? Jest jeszcze liner w odcieniu Sakura Pink. I właściwie z nowości nic nie ma. Będzie wszystko, co już było, czyli ta maska do ust, tusz z Eveline, róż z Bell, rozświetlacz z Bell, Do brwi z Bell. I kupiłam sobie w Biedrze taki zestawik. To jest nowy, kiedy ja go kupiłam? 2-3 dni temu. Tutaj jest zalotka i akurat pensetka. Pensetka to mi się przyda, bo ostatnio Daria mi zabrała. Więc pensetka mi się przyda. I ciekawa jestem, bo nie wiem, czy kojarzycie, ta zalotka, co ostatnio kupiłam w Biedronce, była lepsza od tej z Avonu. I mam nadzieję, że ona też będzie lepsza <laughs> niż ta z Avonu, albo przynajmniej tak dobra jak ta ostatnia. Zalotka do rzęs plus penseta do brwi i końcówki ukośne. Znaczy, czyli pewnie to tutaj jest ten zapasowa gumka. No dobra, zobaczmy. Bardzo się zebrał. No dość sporo się zebrało. Bardzo, no sporo się zebrało tu pod oczami. I tutaj zresztą też. Ja sobie tu wszystko przepudruję, tylko idę po wieczko od innego pudru. Mam tutaj akurat puste opakowanie po rozświetlaczu. Ono jest umyte, czyste, więc mogę sobie pudru troszkę po prostu tutaj wysypać. No, tyle co zawsze. Tyle co zawsze. On jest taki lekko pomarańczowy. Ciekawa jestem, czy będzie rozświetlający. Wezmę sobie jakiś pędzelek. W sumie to obojętnie na no, może być nawet i ten. Gąbeczkę, wyprostuję sobie tą strefę. Chuchnęłam do pudru, no ale dobra. Wyprostuję sobie tą strefę pod okiem, żeby sobie ją przypudrować. I drugie oko. Nie do końca chyba będzie to puder do skóry suchej, bo ta strefa pod okiem dość mocno się zarysowała i widzę tutaj sucho, sucho widzę. Sucho widzę. No puder jest taki satynowy, to nie jest na szczęście nic rozświetlającego, ale muszę sobie dołożyć, bo jak tutaj chuchnęłam w ten puder, to <laughs> sporo mi wyleciało.
Ok, tyle powinno wystarczyć. Dość mocno się sypie. W sumie się zastanawiam, czy ja używałam kiedyś pudru ryżowego. Pędzel jest fajny, bo delikatnie sunie po twarzy taką delikatną mgiełką. I jeszcze koniecznie powieki, bo na powiekach dzisiaj nie będzie nic właściwie, tylko właśnie ten liner. Także żeby tam się nic nie zbierało. Ten korektor wyrównałam co koloryt. No dobrze, jak to wygląda? No dobrze wygląda. Taka lekka satynka. Albo miękki, nie no, nie, bardziej satyna, to nie jest mat. Bo delikatnie odbija światło, wygląda naprawdę fajnie. Nie no, wygląda dobrze. Tu na obecną chwilę nie mam co się do tego pudru przyczepić. Ciekawa jestem, jakby wyglądał na jakimś bardziej kryjącym podkładzie. No fajnie to wygląda, fajnie. No okej, puder możemy odłożyć. I dalej, bronzer, rozświetlacz sobie wyjmę i na razie też ten wosk do brwi. Wezmę sobie tylko je odrobinę wyczeszę z tego pudru i zaaplikuję. No okej, podkreślone, nie przesadnie. No lubię ten wosk, no. Dobra, bronzer. Dzisiaj sobie zrobimy go jako pierwszego, żeby było widać po prostu, jak on wygląda. No jest cieplusi. Więc może położę go dzisiaj troszkę więcej, znaczy na większy obszar, żeby ocieplić twarz. Tak mocniej po prostu.
No, dzisiaj dość sporo bronzera. Zdecydowanie więcej niż zwykle. A jeszcze nawet troszkę dołożę. Bardzo ładnie wygląda. Dobrze się rozciera. Nie widzę żadnych plam. No fajny bronzer. No powiedzmy sobie szczerze, nie wiem, czy Bell ma jakiś zły bronzer. Różyk, ten co zawsze. Taki ala brzoskwinka. No i rozświetlacz. Bardzo ładnie, spójnie to wygląda. No i tak naprawdę zostały nam tylko oczy i usta. Ja sobie może pójdę to otworzyć, żeby potem móc tego użyć. Dobra, wyjęłam zalotkę. W ogóle to jest Omnia Botanica. Taka firma. Zaraz się okaże, czy jest dobra, ale najpierw może liner. Liner ma kolor taki podobny do mojej bluzki. Bardzo ładny, z tym, że to jest pędzelek. To nie jest aplikator. Dlatego ja wezmę go sobie, nałożę na ten pędzelek. Przygotowałam sobie pędzelek, tylko że akurat do linera z Glam Shopu, bo z Nuki, z Biedronki byłby troszkę za gruby, a ten akurat jest cienki. Spróbuję też trochę z ręki zebrać, ale na ręce to tak on dość szybko wysycha w ogóle. Więc zobaczmy, co mi tu wyjdzie. Czy w ogóle coś wyjdzie. Wezmę z pędzelka. Tą kreskę robię bardzo cienką.
Aż sobie rzęsy pomalowałam. Dobra, jedno oko jest. Bardzo ładny kolorek. Dobra, teraz spróbuję drugie oko. Ten liner nie ma stuprocentowego krycia, on delikatnie przebija. Delikatnie widać tą skórę. Ja specjalnie chciałam, żeby ta kreska nie była za długa. Znaczy za długa, za gruba. Ale tak wygląda naprawdę dobrze. Fajny kolorek, taki delikatny. No delikatny, taki właśnie nie delikatny, tylko wyrazisty. Tylko jakoś nie mogę się ostatnio wypowiedzieć. No dobra, no i tusz od Eveline, ale zobaczmy sobie tą zalotkę. Sama jestem ciekawa. No mam wrażenie, że tamta zalotka z Biedronki, ta poprzednia była lepsza. To była inna firma. I po prostu widzę, że słabiej się podkręca, mimo tego, że no robię tak samo jak wcześniej, nie? Dobra, zobaczmy. Tusz ten co zawsze. No i do tego w zestawie była czerwona pomadka i właśnie taki błyszczyk, ale wydaje mi się, że czerwona pomadka do takiego oka no nie do końca by chyba była dobra. Dlatego ja sobie wezmę ten bezbarwny błyszczyk. Makijaż świeży, wiosenny, delikatny, fajny na randkę. Tak, ta kolekcja, powiem szczerze, jest dla mnie bardzo fajna. Ja oczywiście musiałam się pacnąć tuszem, więc sobie po prostu wezmę, o, tu mam takie, tu się pacnęłam. I tu. Tutaj to się zawsze pacnę, no nie wiem czemu. O, a tak to jest Dobrze, naprawdę fajnie to wygląda. Fajnie, podoba mi się. Gdyby jeszcze włosy mi się fajnie układały, a nie były takie jak zwykle sterczące każdy w inną stronę. Powiedzcie, czy macie tą kolekcję? Też tak fajnie na Was wygląda? No ja jestem zadowolona. Odcień akurat. Korektory zastygają. Liner tak samo zastyga. Ale właśnie tutaj można zobaczyć, że on nie ma stuprocentowego krycia. Tak ta skóra jednak przebija. Ale gdy się położy grubszą warstwę, tak jak ja tutaj położyłam grubszą warstwę, no to nie przebija, nie widać tego, że nie ma stuprocentowego krycia. Fajnie, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. I ten bronzer taki fajny, akurat na lato będzie idealny, bo jest cieplusi. Można budować intensywność. To u mnie w bronzerze właśnie to jest dobre, że jak nakładam, znaczy u mnie jest ważne, jak nakładam bronzer, to sama mogę zwiększać intensywność tego koloru. No, mogę iść na randkę. <laughs> Fajnie wygląda, fajnie, naprawdę, podoba mi się. No, to dajcie znać, czy macie tą kolekcję. O dziwo, było w mojej Biedronce, nie musiałam jechać na drugi koniec miasta po kolekcję. No bo niestety, na drugim końcu miasta, <clears throat> na Podkarczówce jest <laughs> właśnie ta kolekcja w pierwszej kolejności, a u mnie na Ksemie, no jest po 2 tygodniach dopiero, a tu proszę, była już. Także no, mogłam już od razu ją pokazać. Także za dzisiaj, kochani, bardzo Wam dziękuję w jakże słodkim wiosennym makijażu i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!